Pineapple does go on pizza! <laughs>
Witajcie, witajcie, drogie modelaski, już z ziemi włoskiej, chociaż tak nie do końca, ale o tym zaraz z tej strony samozwańczy pseudoprofesor kolarstwa Piotr Klin. No i tak jak mówię, czy jesteśmy już we Włoszech? Południowe Włochy, czyli północ Afryki łamane na Albania, tak? Nie widać tu wielkiej. Różnice są bardzo trudne do zauważenia. Jakbyście takie dostali zdjęcie z etapów 1-3 i z dzisiejszego etapu jedno z tych Fine Five Differences, no to ja tylko byłbym w stanie powiedzieć, że na jednym nie ma kóz skaczących na zawodników i to chyba tyle. Zanim jeszcze przejdziemy do tego czwartego etapu, a tak naprawdę pierwszego etapu Giro d'Italia na ziemi włoskiej, do Lecce? Lecce? Lecce. Petaki, przez 2C chyba. Lecce. Polecę z Lecce. Pewnie Lecce. Powiedzcie. Powiecie. Zanim przejdziemy do tego etapu, kilka słów o tym, że nadrabiam troszeczkę przez te moje tutaj testy i tak dalej, nadrabiam troszeczkę smaczków, co się działo na Giro. Jacopo Mosca założył się z Madsem Pedersenem, obstawiam, że o wygraną w etapie, że jeżeli wygra Pedersen etap otwarcia, no to będzie mógł robić za fryzjera Moski. No i wygrał, jak wiemy, ogolił go, tak można powiedzieć, na fryzurę moją, jeżeli długo nie zetnę włosów, czyli 0 z góry i 2 cm po bokach. Potem zadzwonili do Longo Borghini, żony Jacopo Moski, przez video call, no zobaczyła, nie była zbyt zadowolona, no ale już dzisiaj Moska wygolony na sztywniutko, na zero, jak prawilny chłopaczyna jechał, no i walczyli, walczyli, Lidl dzisiaj walczył, ale o tym za chwilkę, chwilunię. No bo etap miał być sprinterski, no i był, tak naprawdę. I zazwyczaj, o ile mówię wam, bo w ostatnie 10 minut odpalić, wszystko będziecie wiedzieć, no to tutaj ta runda końcowa, czasami są takie rundy końcowe, które na papierze nie wyglądają za dobrze, ale potem jest okej, jakoś zawodnicy przejeżdżają to suchą, suchą nogą, suchą stopą przechodzą przez to bagno. Ale dzisiaj, no, agrafka, jakaś takie, Jezu, zakręty na końcu, Gdzie, a zresztą zaraz wam o tym opowiem, ale no była to batalia, ostatnie 20 km to człowiekowi tętno do góry szło, jak co chwilę tam były możliwości zakończenia wyścigu łamane na kariery, ale z pierwszych poważnych takich smaczków 125 do mety, Giulio Ciccone, chwili taki spokojny gdzieś odjazd, jeden bidny chłop odjechał, popatrzył się za siebie z Polti Visit Malta, zobaczył, że nikt z nim nie jedzie, smutek, no bo wiadomo, nie puści kort, musi jechać w tą smutną podróż, także jeden Włoch wypuszczony na pożarcie, nie Włoch, a z włoskiej drużyny, a Hiszpan Francisco Munoz, smutek, żal z tego powodu, więc on już sobie tam jechał, zapomnijmy o nim. Ale z ciekawostek, Ciccone upada podczas takiego właśnie odcinka, gdzie wszyscy jadą wolno, nic się nie dzieje, no i przez to troszeczkę rozkojarzenia. Ciccone wstaje, jedzie dalej, ale Żukowski, czyli oczywiście jak samo nazwisko wskazuje, Kanadyjczyk, no już on od razu widzi, że złamany obojczyk, siedzi w tej pozycji obojczykowej, także koniec wyścigu. Na razie mieliśmy dwa DNF-y, no ten też złamana kość, ale no jednak nie jest to dla Niklasa Żukowskiego aż tak przykra kontuzja jak dla poprzednio wspominanych Landy i Bouchard. Da. 125 do mety Ciccone gdzieś tam leży z paroma zawodnikami. 103 do mety to była pojedynek o klasyczne rogliczówki, także Munoz zwija tą pierwszą bonifikatę czasowo-punktową na podjeździe. No a Roglic bierze tam oczywiście człowiek, który wygrał kiedyś Grand Tour o bonifikaty czasowe, ściga się o każdą sekundę, bo to Giro może też widzi to Pogačar, widzi to Roglic, który zresztą z znanych tylko mi źródeł wjeżdżał ten na czasówce w pozycji czasowej, ten podjazd na drugim etapie na 7,8 wata na kilogram, watów na kilogram, taka ciekawostka. Ten sam Roglic wie, że to Giro może być po prostu za łatwe, żeby gdzieś zrobić różnicę. Może być tak, że będzie dojeżdżał na wszystkie mety za Ayuso na przykład i będą się ciąć na tej górce właśnie na szczycie jakieś bonifikatki parosekundowe, także Roglic w pojedynku, takim proxy pojedynku z Ayuso, bo Ayuso wysłał tam Del Toro, byczek Del Toro drugie miejsce, czyli 4 sekundy bonifikaty, Roglic 2 sekundy z Rogliczówki tej uszarpał. 66 do mety, no zaczęły wychodzić drużyny typu Visma, typu Lidl, no kontrola, tak, żeby to wszystko się trzymało w kupie, żeby tutaj przez przypadek jakiś głupi odjazd nie pojechał. Potem pojedynek tych zawodników, no lider walczący, a tu nie o bonifikaty sekundowe, tylko już pojedynek o punkty do klasyfikacji punktowej. Tutaj pojedynek Olafa Koja z Madsem Pedersenem. No panowie tak dosyć fiu, fiu, fiu poszli, tam nie było jakiejś miękkiej gry, także wygrywa tą, Koj wjeżdża przed Przed Petersenem w walce o te punkty. A jeszcze tam, bo gdzieś się zaplątał, przepraszam. A nie, tutaj ten sprincik, okej, patrzę, a ten najciekawszy sprint, ach tu, jak już po złapaniu ucieczki. Kooij wygrywa 12 punktów, Petersen 8 punktów, Kaden Groves 3, potem jeszcze Soren Kragh Andersen rozprowadzający Petersena jeszcze zgarnia 3 punkty z tej klasyfikacji punktowej, z tej premii, żeby tam inni gdzieś nie ścigali się, mieli większą stratę do Petersena, a ta rogliczówka, to wszystko jest ustawione, ta rogliczówka, te 2 sekundy, to był Red Bull Kilometer Sprint, to jest te punkty, które nie liczą się do klasyfikacji punktowej, tylko to są punkty, które liczą się do klasyfikacji Red Bullowej, no ale najważniejsze, że są tam właśnie te bonifikaty sekundowe, tam Roglic właśnie zgarnia te dwie rogliczówki. Dobrze. No i zaczynamy to piekło, tak? Nic tam ciekawego, fiu, fiu, fiu. I wjazd 22 do mety, wjazd na te piekielne rundy w mieście finałowym. To miasto dużo musiało zapłacić, chociaż z ujęcia kamery nie wygląda na miasto zamożne. <laughs> Mam nadzieję, że nikt nie słucha tutaj z tej miejscowości. Ale przed tym właśnie takim szalonym skrętem w lewo na takim dużym rondzie, gdzie się tam zawodnicy rozjeżdżali, tam leży Ciccone, Andersen, gdzieś tam się zatrzymał, czy też z tyłu gdzieś został przez tą pralkę wybełtany na tył Petersen. No i mamy tak, Lidl jest rozszarpany w pół. Jedni dowożą Ciccone do peletonu, drudzy podwładni dociągają gdzieś tam Petersena na przód, ale jak on jest w procesie wyjeżdżania na ten rozciągnięty peleton, no jest takie zwężenie na tam chyba czwartym kilometrze, piątym tej rundy, z 4,5 pasa to nagle schodzi w dwa pasy, więc oczywiście co tam ten Petersen dojechał ledwo co, to już to mu się zamknęło, zawęziło, znowu rozciągnęło. No Petersen miał swoją w ogóle walkę, żeby dojechać gdzieś w miarę blisko czuba, bo to były zakręty, było wąsko, szeroko, rondo, jakiś zakręt, podwójny zakręt, SK. No naprawdę dużo, dużo fantazji w ustalaniu, jeszcze puszczeniu tego, chociaż może lepiej, że były dwie rundy, bo zawodnicy na pierwszej rundzie zobaczyli, co będzie za piekło i dopiero potem na już mądrzejsi o to doświadczenie przejechali jakoś bardziej w sposób składny ten finish. No i cóż tu można powiedzieć, Petersen gdzieś w końcu się tam dohulał do przodu na 7 km, czy zajęło mu to jakieś 14-15 km, żeby gdzieś tam się przycisnąć. Został mu tam Wacek z Danem Ule, ale co ciekawe, nagle można tam było zobaczyć różne teamy gdzieś na przodzie, AG2R, Alpecin rozprowadzający, I taki jeszcze taka <laughs> końcówka, gdzie w ogóle to się poszarpało, bo takie na ostatnim kilometrze były takie dwa zakręty S-y takie. W jednym momencie nagle został z przodu ktoś tam z Ineosu, z jakimś jeszcze jednym zawodnikiem i była taka chwila zawahania, czy nie jechać, czy tego nie ciągnąć do mety. Ale nie, no zostali doścignięci. No i tutaj wychodzi dosyć późno, ale no lepiej późno niż później. Wychodzi na czoło Picnic Post NL. No i tutaj ciekawostka, bo zawsze mówi się, że ta Visma, ale tam te nowe kaski założyli, te aeroheady, oni jeżdżą w aerokaskach, strata, ta, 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 ta. No ale warto powiedzieć, że dzisiaj cały ten pociąg Picnic Post NL w kaskach Lazet Victor z wizjerami, czy to są już kaski takie no stricte czasowe, robione pod kiedyś jeżdżącego w nich Wiktora Campenaertsa, stąd nazwa kasku. No i rozprowadzają w tym chaotycznym sprincie, pięknie przejeżdżają przez tą ostatnią taką eskę, rozprowadzają Caspera Van Udena, no i Casper Van Uden wygrywa, zanim Olav Kooij, zanim Michael Zainat, tak jak mieliśmy wczoraj, przedwczoraj mieliśmy tę włoską grupę zawodników na miejscach 5 do 16, tutaj podium holenderskie z trzech różnych zespołów, Picnic Post NL, Team Visma, Tudor, no i czwarty Petersen. Tutaj taki smaczek na kolejnym entym poziomie wysmaczenia, że Max Kanter, który był piąty, a został zrelegowany za brzydkie zachowanie w sprincie na miejsce 103, no dziubnąłby 60 punktów dla UCI, dla Astany. A dlaczego jest to ważne? No bo dzisiaj 180 punktów dziubnął Picnic Post NL, a wiadomo, te dwie drużyny są w tej walce o utrzymanie w Pro Tourze, więc to taka kolejny poziom, że tak powiem, wysmaczenia. No i miał być normalny sprint, a normalny to on nie był, był non-stop bęben, pralka. No i ci, którzy lepiej na VeloViewerze czy gdzieś obejrzeli ten finish i przemyśleli swoje zachowanie, no byli tam, gdzie być powinni. No, ciężko było w ogóle zobaczyć, bo te ujęcia też takie nie do końca jasne, czy to Petersen się na przodzie będąc przewrócił, czy właśnie gdzieś tam się chłopcy troszeczkę ociągali i z zaskoczenia zostali wzięci tym wjazdem na rundy. Ale no mogło tam być dużo, dużo gorzej. Było takie jedno zwężenie, no że to było za pierwszym razem, jakie kolarze przejeżdżali, 1/3 peletonu gdzieś przejechała, reszta po prostu to się zakorkowało, znowu poszarpało. Także zwariowany finish, nieoczekiwany zwycięzca, bo tak można powiedzieć do tego momentu to Giro przewidywalne, przewidywalnie przewidywalne, ale to może była ta przypadłość albańska, no bo niech pierwszy rzuci workiem z pieniędzmi ten, kto postawił dychę na Caspera Van Udena dzisiaj, bo ten zawodnik, jego najlepsze miejsce Poza tym zwycięstwem etapowym w Giro, to szóste miejsce na siódmym etapie Presidential Tour of Turkey, gdzie na przykład, zobaczmy, czy chciałem powiedzieć, że przegrał z kimś z polskiej drużyny, ale nie aż tak, to aż nie, a z Viviani, Kristoff, Persico, Malucelli, Brustenga i właśnie Van Uden na miejscu szóstym w tym prezydenckim wyścigu w Turcji. No i ciekawie, no jak na sprinterski etap, jakby to poprowadzili zwykłą trasą, to byłoby dosyć nudno, tak? Jest dosyć ciekawie. Nie było normalnego niedzielnego odcinka podcastu, więc jeszcze warto tutaj powiedzieć parę słów o tym, że Classic Dunkerque wygrywa Grand Prix des Hauts de France, 1.pro wygrywa Pascal Ackermann przed Bidonem Girmayem. Zobaczmy, czy... No, szóste miejsce proszę. Szóste miejsce Astanka, 70 punktów UCI wpadło dla Sesa Bola, chociaż no niedobre dla nich wiadomości, bo Demar był czwarty, Cofidis Coquard piąty, więc tam troszeczkę nadrobili nad nimi punktów. A czy ktoś z pikniczka tutaj, z pikniczka się ktoś zjawia? No nie za bardzo, nie widzę, żeby tutaj gdzieś były punkty zdobyte. No i co? Wyścig pokoju, czyli wyścig U23 wygrywa, mam nadzieję, że dobrze mówię, a może to juniorski? Teraz, cóż to za gafa. Nie U23, juniorski wyścig pokoju, Jan Jackowiak, czyli Polak pierwszy raz od chyba czasów Kwiatkowskiego, więc na pewno duży, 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 duży sukces. To o tym wspominał też Grzesiek Golonko, że szykują się na to ściganie, właśnie Kanibal, na to ściganie kadra Polski Kanibal na wyścig w Czechach pokoju, także proszę, wygrana 2 sekundy przed Emilem Herzogiem, a Herzog to jest taki już można powiedzieć pół człowiek, pół Red Bull, bo on tam chyba już ma wytatuowany ten kontrakt z Red Bullem, jak przejdzie na zawodowstwo. Także dorzuciłem wam tutaj na koniec takich smakołyszów. I cóż by wypadało jeszcze powiedzieć? No jak był etap czwarty, no to coś by wypadało powiedzieć o etapie piątym, tak? Etap piąty, no to ciekawe, to jest fajny etap. Tak, no. Do Matera mamy ostatnia ta końcóweczka, no taka smaczna, smaczna, te ostatnie 50 kilometrów. Mamy tutaj taki lekki podjeździk, potem czwarta kategoria, potem znowu, nie widzę tutaj, czy to czwarta, czy nieklasyfikowana, no jest parę takich skoczków, 700 metrów na 8,6%, tu gdzieś pod koniec, potem meta pod górę. No, powiem wam, że ciekawie to się zapowiada. No bo to jest taki etap, wiadomo, zapomnijmy o sprinterach, ale te właśnie zawodnicy pokroju Petersonowego, czy się gdzieś tam utrzymają?
No zobaczymy, w jakim nastroju będzie Roglic, Ayuso i tego typu zawodnicy, Del Toro. Chociaż Del Toro pewnie będzie niańczył tego Ayuso. Anyone's guess. Nie będzie to... Coś nie czuję, nie czuję mi się tu, nie widzi mi się, żeby to był odjazdowy etap. Raczej etap właśnie dla jakichś pojedynek liderów, no potem do Neapolu to jest etap sprinterski, tam pewnie w Neapolu też zrobią jakieś straszne, przynajmniej nie ma rund, ta końcówka będzie dosyć, dosyć smutaskowa, ale nie taka smutna jak dzisiaj. No i chyba tyle. Mam nadzieję, że spodobał się nowy dżingielek, bo będziecie go słyszeć no jeszcze kilka razy w tym roku. Także do usłyszenia. Ciao, ciao.
Pineapple does go on pizza! <laughs>